Uj, ty kurwa.
Ej, no way.
No co kurwa, frajerze. <laughs>
Ej.
Kurwa. Jebane skrzydło! By cię chuj strzelił. Adam, teraz ty jedziesz?
To ja, to ja.
Żebym cię nie jebnął.
Czekaj, odpalam ponownie streama.
Kurwa! Kurwa! Kto jedzie? Dobra, młody spierdalaj, ja ci wypierdolę.
O kurde.
Nie! Mnie! Zostaw!
<laughs>
Nie!
O kurde.
Adam, masz go pod sobą. <laughs>
Oczywiście.
Ty, jak ja jestem pierwszy?
Uważaj na pioruna.
Ale ja to uwielbiam, nie? Ja pierdolę. Ej, kurwa!
Ty kurwa!
Co? Ej!
Kutafonie.
Gdzie ty wpadłeś?
Na polo mi się wjebałeś.
<laughs> Sorry. Sorry, bo ja przypadkiem.
Chamy pioruna.
Kurwa!
Ja górą pojechałem.
Nie, on ma lepsze auto.
Młodego jebie.
Nie.
Młodego wyjebałem. Sorry, sorry. O kurwa. Młody, chodź tu.
To ty chodź.
No dobra, ci wyjebie raz za porządnie.
No, kurwa.
Kurwa.
Ej.
Jebi.
Padłeś?
Adam, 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 jadę do ciebie.
Puść mnie, puść mnie.
No jedź.
No kurwa, jadam, ale w drugą stronę nie trzeba.
Jadę górą.
Szybko, szybko.
Nie pośpieszaj, no
Masz tu.
Oho, bo tu są...
kurwa.
Aha, to są kolczatki.
Masz ich na celowniku, czy nas pierdoli?
No i sam przede mną.
Dobrze, dobrze.
Ja w kolczatki wjechałem.
O, to chuj. Ja mam ten pancerzowy, to zaraz ich
Dzięki.
Nie no, co to jest za auto?
wypierdolę. Kurwa, co tu się dzieje?
Kurczę. Ej, auto mi się pali.
<laughs> O kurwa, ej, spierdalamy, po to jebnie.
Ej, auto mu się pali.
Say what? Uciekaj, szybko uciekaj.
Ej, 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 jedzie, jedzie, dawaj go.
Może dojadę.
Uciekaj, uciekaj.
Dawaj go. Ty kurwa, ty.
Weź mnie popchnij.
<laughs> Ej, co?
Oj, dobra.
Sami się wyrzucą.
Ty kurwa. Dawaj go.
Nie no.
No ty.
Padło mi auto.
Ty zjebie. O nie, kurwa.
O kurwa.
No, <laughs> jak przejedziesz? <laughs> Nie przejedziesz.
No nie przyjadę.
Kurde, przejechał.
Jak nie przyjedzie, jak przyjedzie.
Ty kurwa!
Młody, wypierdalaj,
Dobrze.
nie taranuj drogi.
Nie przejedzie. To ja, to ja.
O kurde.
Ledwo co tym się jedzie. To jest jakaś Kurde, piorun.
Kurwa! Goń!
Aha.
Nie, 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 nie. Ja uciekam.
No i chuj, już po tobie. Podaj się albo ci wypierdolę, zobacz.
Szybko, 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 szybko.
Adam, Adam, goń go, goń go, goń go!
Kurwa!
Chuj się...
Jest, jest, jest.
Tak. <laughs> Się kurwa zapalił.
Jebany kurwa bąki.
<laughs> Ej nie, ja takie kurwa jadę do przodu, mówię, chuj na wstecznym za młodym. Adam jebut kurwa, wyprzedził mnie jak jakiś pojebany. O młody ten. Odejdź, odejdź.
O.
Nie.
A jedziesz tołem, bo ja.
O, siema. Blokuję ich, blokuję.
Dawaj, dawaj.
Kurde. Przejechał.
Kurwa.
No. Aj, te desynki, no.
Piorun tam czeka.
Ja nie czekam, bo ja jadę zmienić auto.
Który checkpoint macie?
Ja dziewiąty.
O kurwa, 14 czy...
Ja też dziewiąty.
Dobra. Nie jest tak tego nie ma.
A jakieś gówno teraz mam policyjne.
Ale lagi masz.
Ale to zapierdala.
Nie! Uff.
Ale kto ma lagi?
Nie!
Ty.
Żyję! Nie, piorun. Mijamy się, dobra.
Co tu się stało?
Co tu? Ja pierdolę, coś ty odjebał?
Jebany wiatrak. O kurwa. Spierdalaj!
Aha, dobra.
Cofnij go.
O kurwa, pała jebana jedzie.
Aha.
Ty kurwa kurwa!
Dobra. No.
Łopanie!
Cześć.
Jebut.
A spierdalaj, idź pan w pizdu.
Cześć.
Nawrótka.
<laughs>
Co, zepchnęli cię?
No a jak?
Tak.
Kurwa, to chodź. Kto jedzie?
Nikt.
Ja jadę za tobą.
Nie. Nie, nie.
Kurwa! <laughs> Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
<laughs> Nie.
Co ty robisz, kurwa, za nami jest?
Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko.
Nie pozwól mu, no ty...
Jest, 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 jest.
Nie tepa!
Kurwa, pozwoliłeś mu spierdolić. Ja mu zajebałem. Chuj, dobra, dogonimy go z powrotem. I tak gównem jadę, nie?
Co za hit.
Który jesteś checkpoint, Adam?
Siódmy. A ty?
Kurwa, ja tak samo. <laughs> Tak samo. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa!
Dawaj, dawaj.
A się... Ej,
Co to kurwa
Zepchnęli się?
pomogę ci!
było? Czemu on mi jebnął takim gównem?
Idę ci pomóc.
Ej, dawaj go, dawaj.
Co to kurwa jest?
Kurwa, tym gównem dużym. Chuj, dobry, spychać mamy.
To jest ta kurwa.
Nie?
A, dawaj go, dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie. Dobra.
Dawaj młodego.
O mała zika!
<laughs> Bajak spierdala. Nie spierdalaj. O ty kurwa.
Ja mam kurwa...
Nara! <laughs>
Ja mam za dużo ping do napierdalania się.
No nie no. Chuj te. Chuj. Dobra, bo to trzeba. Dobrze, że mamy te same checkpointy, tak.
Kurwa, Mati skupienie ma.
Mati, gdzie jesteś?
No ja jadę.
Co ma Mati?
Łazika ma.
Ty, ktoś jest niewidzialny u mnie.
Ja kurwa nie widziałem, no ja pierdolę.
Kurwa.
Ej, ty pierdolłeś we mnie i kurwa tepłeś się za mną.
Nie było cię u mnie.
Aha.
Ile tu ludzi?
Dobra, dobra, ja jadę swoją, bo to chuj.
Say what?
No jak ludzi?
O kurwa.
O, piorun. O kurde! <laughs>
Co to był?
<laughs> Jo?
Adam.
Aj kurwa, po chuj ty nie, na mnie jechałeś.
<laughs> Ja jechałem przed siebie.
Dobra, chuj. Jedziemy.
A ktoś napierdolił na mnie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. A to jest dobre, kurwa, do spychania?
No?
To jadym, kurwa, jadym. Jebany stop, kurwa, czy co to jest? Znak pierdolony.
Kurwa! <laughs> Ej, ty
O!
XD.
przejechałeś dalej czy co?
XD.
Kurwa,
Mati...
To?
widziałem jak spadłeś.
Nie, mnie wywaliło.
Ja.
Mnie wiatrak wyrzucił.
Aha.
No i chuj, ja też spadłem koło tego.
Nie, ja jadę, ja pier...
Kurwa.
Kurwa, gdzie spierdalasz?
Nie, dzięki.
No kurwa mać!
Daleko.
Popierdoli mnie zaraz tym wiatrakiem.
Wiatrak. Nie, Mati, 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 czekaj, czekaj. Adam jedzie, ej, jedzie do ciebie, kurwa, ja go nie zatrzymałem. Jebnij go.
A.
Cześć.
Co z... I chuj.
Kurwa, ja jedynie co wyjechałem, on kurwa jest już obok mnie.
Nie, nie, nie!
Co to jak?
Tak.
Ej, co on jakiś, kurwa, mini gównem, mini czołgiem jedzie?
Kosówka.
Co to kurwa jest? Od kiedy takie coś dopuścili do gry?
Nie!
<laughs> Ej, kurwa, to jest ten.
Mati, osłaniaj mnie, please.
Jadę, jadę.
Adam, który checkpoint?
Jak mi kurwa wiatrak pozwoli, to będę mieć 10.
Kurde.
A ja mam też 10. Ej, Matizem jadę. <laughs> Zobacz, jakie gówno.
Aha.
A, to ty, dobra.
O, jedzie tam drugi.
Adam jeszcze.
Kurwa. Ej, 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 ej.
Przejechał.
Gdzie, wypierdalaj mi stąd.
Ja tu zostaję, ja tu zostaję. <laughs> Nie ruszam się stąd.
Tylko co nie ruszasz, kurwo? Ibana. O dobra, Mati, sojusz, co? Nie, chuj ci w pizdę.
Jestem w dupie. Co?
<laughs> Wyjebałem go małym samochodem.
On mnie zrzuci jeszcze.
Wyjebałem go autkiem.
Jak to się stało? Jadę ci pomóc, Adam.
Normalnie, kurwa, prawo
Znaczy,
Nie znęcaj się!
fizyki. Chodziłeś na fizykę?
Dzięki, dzięki!
jedź, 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 jedź. Jedź.
<laughs> Bye, bye.
Nie no.
<laughs> Dobrze, ej, bo by spierdolił zaraz.
Musisz... O, dobra, nie wyszło. Jadę ja, jak coś.
Jedź, jedź, szybko.
Ale ty się kurwa znęcałeś za mną kurwa w poprzednim odcinku. Masz kurwa wpierdol dzisiaj na tym live.
Jadę lewym.
No bo oni, pamiętaj, oni nas kurwa gnębili, nie?
Ale ja mam moje gówno, ty masz jakiegoś byka wielkiego.
A ja miałem kurwa!
On jedzie tym małym czołgiem.
Ej, my chyba tego nie skończymy przez te małe czołgi.
A nie dojadą do tych to. Do tych małych czołgów to też by tam musieli.
No nie, oni się teraz będą znęcać.
Dobra. Dobra, spierdalaj kurwa. A, kutas, chuj mu w pizdę, nie jedzie se. To kurwa.
Adam Toms.
Kurwa.
Przejechał. Dobra, teraz, szybko.
Adam, też jedziesz tym czołgiem?
Co? Kto? Co?
Który checkpoint masz?
Ja mam cały czas dziewiąty.
Pic, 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 pic.
Ja 14.
Co ty pierdolisz?
Ja też.
No kurwa wiatrak mi kurwa ten.
To jedź.
O, chyba nam się uda.
Pierdolony przeszkadzał. O kurwa, jeszcze ma to.
Swoją drogą.
Powinno się udać.
Ścina się. Piorun, powiedz coś.
Uda ci się, uda.
Jadę, jadę. No nie?
Jest, ścina.
Ej, bo są za tobą, szybko jedź, szybko.
Matis, kurwa, rzuć jedynkę.
Mogę...
Zapieprzaj, zapieprzaj.
Dobra. Tym smartem to mnie nie wyrzuci chyba, co? No prawie ja go wyrzuciłem. Dobra. Jakoś dał radę. Dobra.
Piorun, który punkt?
Dałeś radę.
Piorun.
Fokus. <laughs> Przez ostatni ma.
Kurwa, co ty robisz?
Jak masz kurwa przedostatni? A żeby się kurwa spierdolił.
A jebany wiatrak. Kurwa!
<laughs> Ej, ciała za każdym razem.
Dobra, jeszcze jedną taką mapę możemy i lecę.
Dobra. <clears throat> Ty kurwa ma to... A, dobra. Jeszcze jedna mapa, ta?
Tak.
Mhm.
Ej, ja muszę za 12 minut. Ujdź kurwa.
Na ile?
10 minut.
To chodź ci zaproszę ten, na mapę.
Ej, no way.
A nie wyjebie mnie?
Nie, jak będziesz w grze, to cię nie wyjebie. Jak będziesz poza grą, to cię wyjebie.
No, co?
A!
Kurwa, frajerze.
Ojej.
<laughs> Ale fajna mapka, nie? Kurwa, tylko... Ty, znowu nas wyjebali face to face.
<laughs>
Do trzech razy sztuka chyba, nie?
Nie.
<laughs> A tam teraz ty jedziesz?
To ja.
Żebym cię nie jebnął.
Czekaj, odpalam ponownie streama.
Kurwa! Kurwa!
Bo się kurwa podgląd włączył i słyszałem sam siebie. Skurwa z tym plusem, ja pierdolę. Dobra, macie po zaproszeniu.
A teraz jaka mapka będzie?
Face to face. Tylko inna.
O! Dobra, to ZW.
Tylko się pośpiesz.
Chłopie, ja to klikam od miesiąca już. Mi się nie chce tego aktualizować.
Ej, może zrobię tak, że raz na ten, sobie na to.
Lobby cię wyrzuci. Ale to w sumie ja ciebie zaproszę wtedy. Dobra, zaraz przyjdę też.
Dobra, to ja resetuję na to. Się zmutuję tu.
Jednak nie. Jestem cały czas.